Dobry. Dzisiaj jesteśmy na vlogi, vlogu, takim leciutkim, króciutkim. Muszę sobie dzisiaj porozmawiać, że kogoś pozdrowić ode mnie, od mojego serca. A nie, nawet nie od serca, nawet nie od serca. Pozdrawiam tak moją dziewczynę Wiktorię. Pozdrawiam mojego kolegę Kubę. I pozdrawiam mojego, mojego innego kolegę jeszcze Miłosza i mojego kolegę Wiktora. Go dzisiaj nie było w szkole, bo jest chory na korona, więc zostawcie łapkę w górę, to mu pomożecie. No właśnie, i dzisiaj sobie porozmawiamy. Jeszcze pozdrawiam moją całą rodzinę, to czyli mamę, tatę, siostrę, kolejną siostrę, brata, mam babcię, babcię Bogusię też pozdrawiam, babcię Julę też pozdrawiam. Wszystkich pozdrawiam ode mnie, pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. No właśnie, bym mogłam pokazać, jak mój brat gra w Fortnite'a, tylko nie wiem, żebym się na to zgodził. Patrzcie. On gra w Fortnite'a takim skinem. To jest y, ściąga, patrzcie. Dobra, pada. No widzicie? Właśnie teraz muszę wyjść. Wyjść z tego. Dobra, wyszłam mu. A, pokażę wam jeszcze jedna szafka. Tutaj ma Neymara. Tutaj ma... Czekajcie, jak on ma na imię? Gdy Akdaka, Tarania, Agent Jon Ejos Jones, Rala Cartefal i raz zakażony iglica, zakażona iglica. Jeszcze tutaj to nie wiem jeszcze, ale założymy ją mu. Proszę bardzo, widzicie? Tak na serce skrywam. Nie ma tylko żartuję sobie z was. Bo to nie jest skopione. To jest prawdziwe zdjęcie. Nie zdjęcie, tylko skin.
Przed chwilą od razu co wróciłem ze szkoły, od razu chciałem yy, nagrać ten odcinek dla was i zrobiony. Nie chciałem tego robić, ale od razu wam co zrobiłem i... Ja coś to miałeś tą iglicę, stara... nie iglicę, tylko taką inną. Więc wiecie widzowie, tak ja was ładnie ułożę. Bo mogę sobie nie ruszam jak jeszcze w tą stronę. To mogę normalnie na ludzie. No właśnie, miał być vlog ze szkoły, ale nie nagrałem tego, bo nie chciało mi się. Nudziło mi się, dlatego to dzisiaj dla was nagrałem, papa. Mogę.